Światła i ja... Ja pierdzielę, tam ktoś jeszcze wchodzi.
Ha. Halo, panie, panie, jest pan w sekretariacie nieba, no. No to nie słyszał chórów anielskich?
A, już rozumiem. To spróbuję po trzech nutkach.
Proszę pana, pan nie żyje.
Pan nie żyje, pan nie żyje. Pan nie żyje. Czesław Niemen, dziwny jest ten świat.
To pan puka do nieba bramą.
Kurwa, tego nie znałem.
Nazywamy się Wejrzesz. Występowaliśmy wczoraj. Hmm.
Co prawda ludzi jeszcze nie było, ale taki support zagraliśmy.
No tego. Także no w zasadzie większość, co chcieliśmy powiedzieć.
Występowaliście jako pierwsi, to było jakoś tak czuć, że, że jeszcze publika była nierozgrzana?
Właśnie nie, właśnie w ogóle.
Nie, nie mieliśmy takich odczuć.
Od razu, od razu było super fajnie od samego początku.
Tak, tak.
Zresztą też mieliśmy tam trochę nowych numerów i one y, czasami są jeszcze niedograne i czasami to działa na plus. Tak jak wczoraj na przykład zadziałało na plus, bo <laughs> nie do, nie do końca wiedzieliśmy, co tam się dzieje. <laughs> Okazało się, że dobrze.
Tak, ten nowy numer to na przykład ten pierwszy sketch, prawda, z relacji z więzienia.
Tak.
Tak, tak, tak. To była, to była taki program, w sumie show telewizyjne, y, które prowadzi więzień i okradają mieszkanie na żywo.
Okay. Dosyć oryginalny pomysł, to było specjalnie pod przewałkę.
Nie, właśnie tak całkiem przypadkiem się yy, w tą konwencję...
Tak, udało nam się to trafić w to, ale to, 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 to nie było pod przewałkę.
Nie, nie, nie było.
Co byście, czy jest coś takiego, co uznajecie za niedozwolone na scenie? Jako kabaret.
No, no wulgaryzmy.
Opowiadanie dowcipów.
Tak. Takie żarty niskiego lotu, takie najprostsze, yy, typu powiem dupa na scenie i ludzie się będą bawić.
Takich zwykłych.
Możecie to wypikać. <laughs>
No, takie, nie, mnie to najbardziej tak chyba bolą, jak ktoś opowiada dowcipy i myśli, że nikt ich nie zna. <laughs> Jeszcze jest święcie przekonany, że ich w ogóle nie, nikt nie zna. Ja, słuchajcie, ja, przychodzi baba do lekarza.
Ale nie, oni to opowiadają w sensie, że yy, na przykład byłem świadkiem, byłem w przychodni i przyszła baba do lekarza.
Ta, tak, tak, dokładnie, tak.
Nie to, że to y, on opowiada, że jako, że dowcip, tylko że jako sytuację, która go spotkała, <laughs> wszyscy wiedzą, że to jest dowcip.
Tak, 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 tak.
<laughs> Bo już po prostu w towarzystwie leci na okrągło opowiadany.
Słuchajcie, spotkałem taką sytuację, byłem lekarza. Lekarz też baba.
Przyniesie dziadka łzawa, to się udać nie ma prawa, tu się żaden tu nie ześci. Wszędzie sami pesymiści, ciągle wszyscy mówią Hej, nie ma szans, no fucking way!
Dzień dobry, przepraszamy, czy możemy zadać pytanko jedno?
Tak, proszę.
E, Tutaj jest z nami pan Łukasz Szampanek Szymanek. Dzień dobry.
Dzień dobry. Odbija pan?
E, Co panowie robią w tej chwili?
Gramy w pokera. Texas Hold'em.
Mhm. Jak idzie?
Na razie kolega wygrywa. Ma parę szóstek.
Mhm. A co jest do wygrania?
Mhm. Chociaż jakbym tutaj... Co jest do wygrania? Jest do wygrania dużo rzeczy. Na przykład ten stół.
To, to ciekawe.
Bo tylko trzeba przewieźć pociągiem.
Aha, na swój koszt, tak?
Oczywiście. Mhm. Oczywiście, tylko swój koszt. No dobra, przegrał pan, to...
E, Program zawodowo. Co się w nim znajduje? Tak pokrótce.
Co się znajduje? Zawody różne, na przykład... No, nie, akurat nie mam pokerzysty, może dodam. E, pokerzysty nie mam. O, para piątek, moja. E, <laughs> kiper, się znajduje kiper na przykład. Na przykład dziadek klozetowy, e, chirurg plastyczny, apostoł.
Mhm. Mhm.
Ta, różne, różne zawody się...
E, A skąd taki, a nie inny dobór zawodów? To są jakieś zawody, które chciałeś uprawiać za, za młodu i dlatego się znalazły w programie? Czy cię fascynują? Akurat te?
Tak, tak. Najbardziej fascynuje mnie kiper i <laughs> jego alkoholizm. To mnie fascynuje w życiu. Sięganie po kolejne procenty, po większą ilość procentów w alkoholu, także to jest mój cel.
Mhm. Mhm.
A jak nie wyjdzie, to będę kierowcą M P K.
A czy alkohole, które spożywałeś podczas właśnie sketchu o kiperze, są prawdziwe, czy tam jest coś wlane, jakaś woda po prostu? Mo- czy możesz to zdradzić, czy to jest tajemnica?
A tego nie mogę zdradzić, ale mogę powiedzieć, że tylko piwo jest fałszywe.
Aha, <laughs> okej. A czy podobał ci się taki podział, że właśnie wczoraj byli sami soliści, a dzisiaj są same formacje? Czy wolisz, żeby to było wymieszane bardziej? Czy jest ci wszystko jedno?
Jest mi, po pierwsze jest mi wszystko jedno, po drugie fajny podział i fajnie, że pierwszego dnia soliści, bo są to tańsze koszty dla organizatora.
Mhm. I może być tutaj dłużej, tak?
I ja mogę być dłużej, to, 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 to też jest dobry argument, tak. Nie, fajny, fajnie, że wczoraj, fajny mieli pomysł, że wczoraj soliści, dzisiaj zespoły, a i tak wszyscy są w jednym worku, także miło było wystąpić. Nie ćwiczę nawet ukłonów na galę, <laughs> nie ma sensu. Nie, nie, dobrze było, fajnie, żartuję oczywiście. <laughs> Chociaż tak, wczoraj latałem za organizatorami, więc może dostanę <laughs> nagrodę od organizatora chociaż.
Moim marzeniem na studiach było wyjazd na takie zagraniczne wymiany. Bardzo chciałem usłyszeć te charakterystyczne angielskie Oj! Na moje nieszczęście był to angielski dres. Oj! What the fuck are you?
Co? W tym momencie moje szesnaście lat nauki języka angielskiego poszło się. Czasami mam wrażenie, że z nauką szesnastu czasów w języku angielskim jest jak z Kamasutrą. Dobrze znać wszystkie pozycje, ale i tak używa się tylko trzech. Hey mate, who the fuck are you? What do you think here? You're from Poland, you're from fucking Poland, and now you're walking on my fucking pub, and I'm fucking unemployed because of you, because of you, because fucking fuck like you're from Poland! Po pół godziny okazało się, że to też Polak.
E, Jest z nami Marcin Zbigniew Wojciech, cześć.
Cześć, witam.
Już po występie, tak na świeżo. Jak zrobiłeś ten numer z gasnącym światłem?
Aha, no właśnie, tutaj widzowie nie, nie wiedzą, ale w trakcie mojego występu wysiadło całe światło i część swojego występu, czyli pięć minut miałem bez, z samym światłem, ale bez dźwięku i musiałem krzyczeć, żeby ludzie w ostatnich rzędach mnie usłyszeli. Także no, ja będę opowiadał tak, że to, że to nie sprzęt po prostu wysiadł, tylko po prostu ja rozwaliłem przewałkę i dlatego światło wyszło. wyszło. No, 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 a tak, przed wynikami jeszcze mogę tak powiedzieć, bo jestem dobrej myśli. <laughs> No.
E, Rozstrojenie jaźni, tak? E, Grasz już ponad rok czy więcej? Jak to jest? Bo tak liczyłem ostatnio.
Półtorej roku.
E, Czy on bardzo ewoluował od początku?
Cały czas się jakoś zmienia, ale drobnie, czyli staram się dopasowywać to do tego, jaki wieku są widzowie i cały czas dopracowuję jakieś tam fragmenty, ale jak jest jakiś taki stały kanon, więc jakieś tam, nie wiem, te, takie stałe fragmenty to są na pewno.
Mhm. E, Jest fragment też improwizowany, z- kiedy można ci podrzucić e, twoją wybrankę, tak, na randkę. Czy mi się wydaje, czy zawsze pada pielęgniarka?
Bardzo często pada lekarka, lekarz, pielęgniarka, bardzo często. Nie zawsze, ale bardzo często.
Mhm. A takie coś naj- najdziwniejszego, co padło? Czy miałeś naj...
Grabarz. Kobie, kobieta grabarz. Albo kobieta, która jest lodziarką, ale lodziarką taką, która sprzedaje lody.
No tak.
No, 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 no o, o tym myślałem.
E, A jak ci się podoba w ogóle temat przewodni przewałki, czyli gangsterzy i półświatek mafijny?
Bardzo mi się podoba i nie omieszkałem tego nie skomentować. <laughs>
Zombie są wśród nas. Popatrzcie na sąsiada. Czemu coś nie odpada? Zombie są wśród nas. Ja to zrozumiałem, będąc ostatnio z wizytą w takim sklepie sieciowym o gotyckiej nazwie. Mm, pomóżcie mi, Frankenstein, nie. Rammstein, nie. Rozmary, nie. Rossmann, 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 Rossmann. Tam są takie długie alejki jak na cmentarzu, prawda? Wzgórze Żąbrowski jak na cmentarzu. <clears throat> I ja tam zobaczyłem zombie płci żeńskiej. To było rano, bo to jest w ogóle mit, że zombie są groźne w nocy. Zombie w nocy są wesołe, zombie w nocy sobie żartują, zombie mówi do zombie, czy mogę cię prosić o rękę? Nie, odpada.
E, Jest z nami Ścibor Szpak, cześć.
Tak, to ja jestem z wami.
Tak. E, jesteśmy na Przewałce, występowałeś wczoraj.
Ścibor z wami.
Powiedz nam, jak ci się grało.
No, już występowałem wczoraj, tak? No rzeczywiście.
No z tego, co widziałam, to chyba to ty byłeś.
Coś... Właśnie nie, ja nie widziałem, wiesz, dlatego nie jestem pewny.
No, no.
No. I co mam powiedzieć?
Jak ci występowało? Czy wszystko było dobrze?
No, dobrze, <laughs> wszystko, wszystko było w najlepszym, wszystko było w najlepszym porządku.
<laughs> Wszystko. Początek najlepszy.
Tak jak powinno być. Bardzo fajnie.
Scena normalnie też wyżej nad ludźmi i ludzie poniżej.
Mhm.
Nie, no jak zwykle lampy świeciły, dźwięku nie było tylko, ale myślę, że dźwięk w przypadku mojej sztuki, która tak naprawdę opiera się na moim, na mojej urodzie i na mojej vis comica, jest zupełnie nieistotny.
Mhm. Ale miałeś świetny pomysł z takim tym zamierzonym chaosem na początku. Z taką niby wpadka, coś tutaj.
Tak, oczywiście to była niby wpadka, zupełnie tak, to była totalna kokieteria.
Taka kokieteria, że coś się nie udało.
Wcześniej w ramach kokieterii wyłączyłem prąd w ogóle w budynku, żeby Wojciechowi zgasić światło. To też było w ramach, oczywiście, jeśli nie zabijam, to tak, głównie.
Czyli tak wykańczasz konkurencję po prostu.
Paru
Twój program jest bardzo taki interaktywny. Powiedziała, tak? Czy nie?
To, to, mój, to, to mój widziałeś program, czy, czy nie?
Czy nie?
To był Jerzy Kryszak chyba interaktywny bardziej.
C- cały czas wydaje mi się, że to byłeś ty, ale zaczynam wątpić pomału. <laughs>
Ja, ja nie wiem, co się wczoraj działo już dzisiaj.
Tak.
Mhm.
E, czy właśnie taki trudny technicznie problem równa się e, więcej wpadek i takich właśnie niespodzianek na scenie?
Znaczy, ja, ja, mam, ja mam tę cudowną właściwość, że jak jest prosty technicznie program, to też mam dużo wpadek.
Aha.
Więc tak, więc nie ma, nie ma żadnej reguły.
Nie ma reguły.
Znaczy, rzeczywiście w tym programie zawsze są jakieś wpadki, ale ja zawsze sobie obiecuję, że nie będzie. Bo już wszystko dograłem, na przykład zapomniałem wczoraj kamery włączyć. I, i takie tam różne rzeczy.
Mhm.
Nie, no jest to skomplikowane przedsięwzięcie na, na miarę Jeana Michela Jarre'a i jego multimedialnych przedstawień w wielkich miastach Europy. Zresztą tak zamierzam to też rozwijać w dalszym ciągu.
Mhm. Mhm.
Chciałem to wystawić w najbliższym czasie w Istambule, na rynku głównym, tam zaraz pod katedrą Zbawiciela tego muzułmańskiego.
Mhm. Mhm.
Będę tylko dążył.
A, a czy masz jakieś tutaj sygnały, jak się podobało panu Claptonowi? Jak, czy dobrze mu się grało przed wałbrzyską publicznością?
Clapton niestety musiał od razu, musiał od razu jechać zaraz po, po występie i, i nie porozmawiałem z nim, ale on się generalnie znajduje dobrze w takich sytuacjach.
Nie był spięty?
Myślę, że nie, no, kurczę.
Masz połączenie znowu?
<laughs> No patrz, patrzę, ale nie, no nie mam do niego telefonu. E, I e, nie, nie, nie zgłaszał, nie zgłaszał żadnych tutaj, nie, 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 myślę, że było okej. Tam zombie trochę coś marudziły, ale to zombie zawsze marudzą, no wiesz, tam się, jak to zombie, no.
Mhm.
Spójrzże na mnie, ejże, Znaczy, <clears throat> był taki moment, kiedy kabarety w ogóle nie sięgały po piosenki, bo twierdziły, że to jest tylko <clears throat> marnowanie czasu. Nawet potem powstała taka próba festiwalu. Zenon Laskowik stworzył taki festiwal w Poznaniu, Obora, i z tego co wiem, było ciężko, po prostu ciężko znaleźć ludzi, którzy piszą piosenki kabaretowe, ale ja z satysfakcją zauważam, że coraz więcej kabaretów sięga po piosenkę i zauważam, że to jest też um, świetna forma, a moim zdaniem ona jest najświetniejsza, bo po pierwsze narzuca człowiekowi jakieś ramy, że się w trzech minutach trzeba zmieścić z jakąś opowieścią, najlepiej zabawną. Po drugie trzeba to dopasować do jakiejś muzyki, zagrać, zaśpiewać i one, moim zdaniem, te piosenki najdalej trafiają i najdłużej zostają. Ja jak przeglądam archiwum radiowe, to tak naprawdę Najwięcej z klasyki kabaretu zostało piosenek właśnie. Trudno by mi było, bo ja jednak każdą piosenkę staram się jakoś tam wprowadzić i coś o niej opowiedzieć, ale tak od czasu do czasu mam ochotę, głównie ze względu na moich kolegów muzyków, którzy świetnie grają. Ja sobie lubię posłuchać, jak oni grają i tak sobie myślę, jak ja będę gadał, to oni nie będą grali, także w takich sytuacjach kombinuję, żeby troszkę skrócić swoje gadanie, a dać im więcej pograć. I może pójdzie to w takim kierunku, że ja będę mniej mówił, ale tak, żeby zupełnie nie, to chyba się nie da. Jeżeli chodzi o tę piosenkę, to najwięcej takich opowieści do mnie dociera. Ona chyba jest po prostu najpopularniejsza. Podejrzewam, że już zaczynam mieć z nią taki kłopot, jak pan Jerzy Połomski z Cała sala śpiewa z nami. A, a, i ona najszerzej dotarła do ludzi, dlatego też najwięcej pewnie takich zabaw z tą piosenką związanych się gdzieś tam odbywa. Nie pamiętam, czy usłyszałem. Ktoś mi podesłał kiedyś przeróbkę Glanek i Pacyfek, jakąś taką przerobioną na polityczny jakiś tekst taki, że to było coś, a, ale na tę melodię i, i ten sam schemat, tylko że nie o skinach i o, o punkach, tylko tam właśnie o przedstawicielach dwóch różnych partii politycznych. Ale je, piłem w spale, spałem w pile najczęściej jest przerabiane.
Odkrywaniu takich adaptacji czy przeróbek towarzyszą same przyjemne emocje, czy też bywają?
Nie pamiętam, nie zdarzyło mi się, żeby tam było jakoś tak, żebym był oburzony na coś takiego. Zresztą nie, nie podejrzewam, nawet jakby to było coś, co, co mi się nie będzie podobało, no to... No to, no, o, proszę bardzo. Do widzenia Państwu. Ja już nie powiem ani słowa po czymś takim. Nie, nie podejrzewam, żebym, żebym się jakoś strasznie na takie rzeczy obruszał. Po prostu jak ktoś sobie tak wymyślił, to niech sobie wymyśla, jego prawo.
Ja miałam wokół siebie samych braci ciotecznych, także musiałam bawić się z nimi w to, co oni wymyślili. I, i często było tak, że...
Byłaś goła po prostu cały czas w zasadzie.
<laughs> Nie, ale było tak na przykład, że oni byli starsi i umieli jeździć już na rowerze, ja jeszcze niekoniecznie, ale sobie siedziałam na tym rowerze. Oni jeździli tak do ulicy i z powrotem, a ja nie miałam bocznych kółek, no więc tylko siedziałam na tym rowerze. I oni jak przyjeżdżali, mówili tak, a ty czemu, Aneta, nie jeździsz? A ja mówiłam, a bo mi się rowerek popsuł. I po prostu ja sobie tak siedziałam w miejscu na tym rowerku, a oni jeździli.
Ci jeszcze nie pokazali, że tam się trzeba pedałować, nie. To.